Witam Was na kanale Zakazany Ogród. Mamy wrzesień, a wrzesień to dla nas nic innego jak również czas zbioru winogron, żeby zrobić nasze wino. Dlatego dzisiaj zabieram Was na wyjątkowy spacer. Porozmawiamy o winie, o winogronach, o sadzeniu winogron na wino i o winobraniu w Polsce. Zapraszam!
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on.
Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I
Dzisiejszy odcinek jest dla mnie niezwykle magiczny, dlatego że jest związany z moją i mojego męża wspólną pasją, aczkolwiek śmieję się, że tak naprawdę ja jestem tutaj testerką wina, a całym twórcą procesu jest oczywiście mój mąż. I dziś chciałam Wam troszeczkę po tym poopowiadać. Mimo tego, że w Polsce wino jeszcze nie jest tak mocno popularne, a przynajmniej wino polskie, to tak naprawdę mamy wiele fantastycznych winnic i wiele fantastycznych e, szczepów winogron tutaj można hodować. I dlatego pomyślałam, że może być dla Was ciekawa, ciekawa rzecz, a przynajmniej miła na jesień, żeby troszeczkę o tym winie i o winogronach porozmawiać, a być może niektórzy z Was chcą w swoim ogrodzie zasadzić kilka winorośli i mieć z nich właśnie pyszne wino. <laughs> Dla nas winnica jest taką odskocznią. Co prawda wymaga bardzo dużo pracy, natomiast nie wiem, jak to się dzieje, ale winorośla, winogrona powodują, że czujemy się bardzo zrelaksowani w tym miejscu, dlatego bardzo często tu przychodzimy i bardzo często przychodzimy tu po to, żeby spocząć na kocu, zrobić sobie mały piknik, napić się herbaty bądź lampki wina i spędzić fajnie czas całą rodziną. Winnic mamy tak naprawdę dwie i winnica, na której teraz jesteśmy, jest winnicą najstarszą. O tym Wam zaraz opowiem dokładnie, jak została przygotowana, jak, co się na niej działo, ale to jest winnica najstarsza i na tej winnicy mamy tysiąc, tysiąc sadzonek winogron.
Można tutaj zrobić kilka rodzajów wina, zarówno białego, czerwonego, jak i różowego. Natomiast druga winnica, która jest winnicą nową, mamy na drugim wzgórzu. Jest do niej troszeczkę kawałek większy, żeby się do niej przejść. Natomiast jest również fantastyczna, ponieważ na tamtej winnicy mamy pole lawendy, ale jest winnicą młodszą, gdyż ta winnica w zasadzie jest winnicą, która powstała już z winoroślinami w dwa tysiące szesnastym roku, a przygotowanie do tej winnicy trwało od dwa tysiące czternastego, o czym Wam zaraz też opowiem, dlaczego tak się działo. Natomiast winnica, która jest na wzgórzu, to jest winnica, która ma tak naprawdę cztery lata i dopiero w tym roku będziemy mogli się cieszyć takim naprawdę fajnym efektem tej winnicy. W zeszłym roku zbieraliśmy pierwsze winogrona na niej, ale dopiero ten rok będzie taki naprawdę taki wow. Słuchajcie, wiatr jest dziś niemiłosierny. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na to nagranie, ale chciałam Wam troszkę popowiadać, ponieważ jutro mamy już zbiory winogron. Zbiory winogron tak naprawdę odbywają się właśnie najczęściej jesienią, przynajmniej w Polsce, bo na świecie <laughs> w różnych krajach jest dużo cieplej i są zależne od pogody i od tego, jaki cukier w tych winogronach jest, jak fajnie one dojrzały. W zeszłym roku mieliśmy dużo później te zbiory. Ja kojarzę, że mieliśmy je nawet po moich urodzinach. Ja cały czas ostatnio mówię o moich urodzinach, ale moje urodziny są końcem września, więc troszeczkę to się kojarzy mi ze zbiorami winogron. I w zeszłym roku mieliśmy właśnie w okolicach moich urodzin te zbiory, natomiast w tym roku mamy w zasadzie już praktycznie w połowie września. Pogoda była po prostu piękniejsza i winogrona mogły lepiej tu dojrzeć. Natomiast dojrzewanie winogron to jest też ciekawy proces, o którym Wam zaraz opowiem. Jesteśmy właśnie przy szczepie Solaris i jesteśmy przy szczepie winogron białych, ponieważ szczepy w Polsce troszeczkę różnią się od szczepów, które macie dostępne we Francji, które macie dostępne w cieplejszych rejonach. W Polsce tak naprawdę bardzo ciężko wyhodować winogrona z takich klasycznych szczepów, aczkolwiek jest winnica pod Wieliczką, gdzie e, słynie właśnie z tego, że pokazała, że winogrona potrafią się też dostosować do, do danego rejonu. Natomiast, natomiast większość winnic w Polsce tak naprawdę bazuje na szczepach, które tutaj po prostu fajnie się sprawdzają. I takie szczepy, które właśnie my mamy z białych winogron, to jest przede wszystkim Solaris, Muscaris i Hibernal. W zasadzie szczep Solaris jest takim najpopularniejszym szczepem. Jeżeli piliście już jakieś wino dostępne w Polsce jako polskie wino, zrobione w Polsce, wyprodukowane w Polsce, to najprawdopodobniej mogliście trafić w pierwszej kolejności właśnie na Solaris, bo Solaris to jest taki szczep, który można powiedzieć, że jest najłatwiej uprawiać. Jeżeli pragniecie w swoich ogrodach posadzić jakieś winogrona, to myślę, że to jest szczep, który jest naprawdę fajnym szczepem, ponieważ przede wszystkim on dojrzewa jako pierwszy.
E, I to jest bardzo ważne, bo jak wiecie, w Polsce pogoda jest różna i może się okazać, że jest takie lato, że te szczepy winogron nie zdążą nam tak idealnie dojrzeć. Dlatego fajnie jest korzystać z takich szczepów, które dojrzewają w pierwszej kolejności. Solaris jest fajnym winem, bo to jest takie wino, wiecie, owocowe, świeże, lekko słodkie, ale nie bardzo słodkie. Bardzo fajne polskie wina właśnie z tym szczepem Solaris są. Nasza winnica jeszcze wina nie sprzedaje. Mamy wszelkie pozwolenia, ale jeszcze czekamy z całymi wszystkimi procesami sprzedaży. Natomiast wino nasze już jest i nasze wino tak naprawdę w zasadzie od kilku lat już produkujemy. Śmieję się, że troszeczkę na potrzeby domowe, ponieważ całe później zbiory winogron to też jest u nas jedna wielka impreza, o której też Wam zaraz opowiem. Z czerwonych winogron mamy Cabernet Cortis i Regent. Natomiast winogrona różowe to Sauvignon Gris. Natomiast żebyście też wiedzieli, oczywiście z winogron białych zrobimy tylko i wyłącznie białe wino, natomiast z winogron czerwonych możemy zrobić wino zarówno czerwone, jak i różowe. To wszystko zależy tak naprawdę od procesu maceracji, jak długo będzie, będą macerowane te winogrona. U nas zbiory szykują się tak naprawdę już jutro i w weekend, ponieważ co roku mm, zbiory są dla nas też no, troszeczkę taką imprezą, można powiedzieć, jak we Włoszech. Dlatego zaczynają się rano. E, najpierw no, dość spora ilość ludzi przyjeżdża nam pomagać w tych zbiorach, bo jest tu naprawdę bardzo dużo winogron do zebrania. Tak naprawdę z takiego jednego krzaku winogrona mamy około, średnio około kilogram owoców, czyli może być troszeczkę więcej, może być troszeczkę mniej, ale średnio około kilogram owoców, ponieważ chodzi przede wszystkim o to, żeby te owoce były dobre. Nie chodzi o ich ilość, tylko chodzi o ich jakość, ponieważ od aromatu tych winogron zależy też aromat naszego wina.
I met you at the concert the other day. The whole room lit up with warm, sunny rays. Tonight we'll turn minutes into days, and nothing's gonna make me look away.
Przeszłam troszeczkę w inne miejsce, żeby było mnie lepiej słychać. Tak jak się śmiałam do Was na początku filmu, bardzo mi zależało na tym, żeby pokazać Wam winnicę w tym pełnym rozkwicie. A teraz tutaj też jest wiatr. Ale zaraz Wam pokażę, jak wyglądają, jak wyglądają winorośla, jak je się przygotuje właśnie też na miesiąc przed zbiorami, ponieważ to też jest dosyć fajna rzecz.
E, zacznijmy od tego, jak przygotować pole pod winnicę. Słuchajcie, to nie jest prosty proces. Ten proces tak naprawdę trwa około dwóch lat. Około dwóch lat przygotowujemy same pole pod winnicę. Zaczyna się to oczywiście od badań gleby, bo pod taką, można powiedzieć, e, inwestycję, e, no naprawdę już warto sobie tą glebę dobrze zbadać i ją odpowiednio dostosować, żeby P H gleby też później było odpowiednie. E, Dwa lata i ten pierwszy proces tak naprawdę to jest takie spulchnianie gleby. Na winnicy gleba już później nie jest absolutnie spulchniana, ale na początek, żeby te winorośla bardzo mocno mogły pójść w korzenia, spulchnia się specjalną maszyną glebę na około metr, nawet do półtorej metra, po to właśnie, żeby korzenia tych winorośli mogły bardzo głęboko wejść w ziemię. E, dzięki czemu te młode winogrona mogą naprawdę fajnie zacząć się, e, tutaj zadomawiać. Drugi, e, proces, em, później, już po tym całym spulchnieniu ziemi, to już jest przygotowanie właśnie tutaj, e, gleby. Tu jest wapnowanie, tu jest, e, później nawożenie obornikiem, tu jest sadzenie roślin motylkowych, po to właśnie, żeby te winogrona też mogły tutaj walczyć mocniej, że tak powiem, o przetrwanie, ale żeby właśnie ten proces, e, ich wzrostu, ich siły był odpowiedni i żeby one tutaj mogły dobrze rosnąć. Tak naprawdę od tej gleby zależy bardzo, e, wiele. E, ja się śmieję, że prawdopodobnie zależy też smak tych. Mm, mm. No przepyszne już są. Smak tych winogron. Natomiast same sadzonki winogron dostajemy z gołym korzeniem na wiosnę i sadzimy je, ale proces też tego, żeby one miały odpowiednie owoce na wino, trwa około trzech lat. Ja się śmieję, że to jest trochę jak z różami, aczkolwiek róże kwitną już na początku, możemy się cieszyć tymi kwiatami. A w przypadku winogron pierwszy rok jest bardzo ważny, żeby winogrona poszły w korzenia. Dlatego nawet kwiatostany tej winogron się obcina po to, żeby one nie traciły mocy na wytwarzanie owoców takich, powiedziałabym, byle jakich, tylko żeby one mocno u nas się zadomowiły, miały jak mocno wzrosnąć. I to jest pierwszy rok. Drugi rok dopiero pracujemy nad tym, żeby one mogły pójść owoce i dopiero trzeciego roku tak naprawdę mamy możliwość zbioru tych owoców i wtedy możemy robić z nich wino. Także trzy lata i dwa lata przygotowania gleby. Nie wiem, czy komuś chce się to robić, ale myślę, że na potrzeby takie domowe, ogrodowe można stopniowo zacząć, albo przynajmniej część tych rzeczy, które na winnicach się robi, podpatrzeć. My z moim mężem byliśmy razem na kursie W S E T. Jest to kurs przygotowujący także sommelierów. Jest to fantastyczny kurs o winie i W S E T ma tak naprawdę trzy etapy. Etap pierwszy, który polecam na pewno każdemu, bo to jest kurs jednodniowy, podczas którego możecie się dużo nauczyć o winie, możecie się nauczyć, jak rozpoznawać wina, jak parować wina, które wina do jakich potraw się nadają, jak się wina degustuje. Naprawdę fantastyczny dzień można spędzić podczas takiego jednodniowego kursu. My robiliśmy kurs w Krakowie, naprawdę bardzo, bardzo polecam.
Już drugi etap jest dużo trudniejszy, ponieważ drugi etap to jest kurs cały po angielsku, jest masa nauki i my akurat byliśmy na części Wine and Spirits, więc my też uczyliśmy się takich rzeczy jak whisky czy inne alkohole właśnie mocniejsze. Natomiast to jest już wtedy kurs, który z tego co ja kojarzę trwał chyba sześć tygodni. Spotkania były cotygodniowe i był zakończony egzaminem. Natomiast etap trzeci to już jest naprawdę bardzo, bardzo zaawansowany. Podczas etapu trzeciego już też można posiąść wiedzę z zakresu właśnie też mm, tworzenia wina. Na drugim etapie też oczywiście jest ta wiedza, na pierwszym też jest przekazywana, natomiast na tym trzecim jest ona naprawdę taka bardzo obfita. Ja się poddałam na etapie trzecim, stwierdziłam, że ten trzeci etap mój mąż na kurs pójdzie sam. Ja będę testować jego wina w domu. Słuchajcie, świetnie mi to idzie. <laughs> Myślę, że wiele kobiet tutaj też chyba wybrałoby tę część testowania. Także ja te nasze wina w domu już testuję. Natomiast mój mąż poszedł na kurs trzeci, zdał egzamin, także można powiedzieć, że naprawdę jest mocno zaawansowany. Mamy też w domu taki fajny, słuchajcie, wzornik, ja Wam go pokażę. Do, my się czasami tym nawet, że tak powiem, bawimy, do testowania aromatów, po to, żeby nauczyć się też wyczuwać aromaty w winie. Bo jeżeli macie wino, które na przykład pachnie Wam brzoskwiniami, ananasami, to wcale to wino nie ma żadnych brzoskwini i ananasów w sobie, tylko ma winogrona. Cała magia winogron polega właśnie na tym, że jeżeli w dobrym winie czujemy brzoskwinie, ananasy, jabłka, gruszki, różne aromaty, to tak naprawdę to są tylko winogrona. I właśnie wino podczas procesu maceracji, po zbiorach potrafi właśnie te aromaty nam wydobyć i sprawić, że to wino smakuje inaczej i jest tak jak czekoladka w bombonierce, może być zaskakujące. My mamy właśnie taką książeczkę, właśnie przed chwileczką Wam o tym mówiłam. To jest taka, taki powiedziałabym, pudełko z próbkami zapachów i czasami właśnie sobie robię taki test zapachów, ponieważ spróbujcie sobie kiedyś wziąć wino, e, zamieszać się delikatnie nim i powąchać i zobaczcie, jakie aromaty on ma. I tak naprawdę każdy czuje co innego. Czasami to jest też kwestia naszego nosa, ponieważ niektórych aromatów nie jesteśmy w stanie nazwać, a gdy ktoś nam powie, słuchaj, to jest jabłko, to my już wiemy, że faktycznie to jest czerwone lub zielone jabłko. Także to jest też taka magia właśnie winogron, która jest ukryta w winie. Same winogrona, a aromat całego świata. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć dobrą wiadomość. Dziś planujemy rozdanie, rozdanie naszego wina. Trzy takie buteleczki wina planujemy rozdać osobom, które napiszą komentarz, co najbardziej Wam się podoba na tym kanale, ponieważ mnie to bardzo może zainspirować do dalszego prowadzenia tego kanału. Także trzy komentarze później, najfajniejsze wybierze mój mąż. No i za siedem dni od tego odcinka będzie rozwiązanie tego rozdania. Także jeżeli chcecie spróbować naszego polskiego wina z zakazanego ogrodu, z zakazanej winnicy, to zachęcam do udziału w konkursie. Chciałam Wam teraz pokazać, jak wygląda takie, taka winorośl przygotowana już do tego, żeby te winogrona fajnie nam dojrzały przed zbiorami. Ponieważ na miesiąc przed zbiorami te winogrona są jakby oczyszczane trochę z liści. Zobaczcie, tutaj praktycznie liści prawie w ogóle nie ma, natomiast tu te liście już sobie e, <laughs> idą. Dlaczego? Dlatego, żeby właśnie one wtedy mogły tutaj lepiej dojrzeć. Wcześniej nie robimy tego. Wcześniej te liście troszeczkę zakrywają nam te winogrona. Dlaczego? Dlatego, żeby chociażby zabezpieczyć e, owoce winogron przed gradem. Więc to jest e, taka ciekawostka, e, ponieważ ten krzew też się sam chroni, natomiast później go odsłaniamy i w ten sposób ten krzew wygląda przed zbiorami. Dzięki czemu te winogrona mogą naprawdę tutaj fantastycznie dojrzewać. My przychodząc na winnicę bardzo często właśnie testujemy winogrona. Ja i dzieci po prostu te winogrona, słuchajcie, jemy, <laughs> natomiast mój mąż ma taką specjalną aparaturę, wygląda jak taki pen po prostu, który sprawdza cukier w tych winogronach. I zawartość tego cukru jest bardzo wa- ważna pod zbiory, ponieważ odpowiednia już ilość cukru powoduje, że możemy te, te winogrona zbierać. Natomiast cukru nie może być też za wiele, ponieważ cukier równa się alkohol. Więc jeżeli winogrona są za słodkie, już przedojrzałe, to tak naprawdę będziemy mieć takie wino, które daje tak zwanego kopa i upaja ekspresowo. <laughs> Kolejną rzeczą, którą właśnie chciałam pokazać, związaną z tą winoroślą, to jest też sposób prowadzenia jej. Zobaczcie, staramy się tak naprawdę prowadzić odgałęzienia tych winogron w taki sposób, żeby były tu mniej więcej dwie gałęzie. To wszystko, co tu jest, to są tegoroczne, tegoroczne już po prostu odgałęzienia. Natomiast to, co jest tutaj, to jest proces, który robimy po to, żeby właśnie ten krzak winogron szedł w najlepsze owoce i tu te owoce naprawdę takie treściwe wydawał. Dlatego w ten sposób się prowadzi. Ja zobaczcie tak poziomo. One idą sobie takimi właśnie rządkami, pięknie, dlatego te winogrona wyglądają fantastycznie. Aczkolwiek powiem wam, że byłam bardzo zaskoczona, gdy byliśmy na Santorini, ponieważ tam winogrona rosły na ziemi. Po prostu szły sadzonki normalnie jak <laughs> arbuzy po ziemi, co było dla mnie bardzo zaskakujące, ale faktycznie tamte wina były bardzo słodkie i bardzo upajające. Natomiast we Francji i ta szkoła też burgundzka, <laughs> szkoła Bordeaux, to są właśnie rejony, w których też w ten sposób się prowadzi winogrona. To samo jeżeli chodzi o Niemcy. Także wszelkie szczepy winogron właśnie są w ten sposób prowadzone i jak zobaczycie tutaj, tu już jest naprawdę stara gałąź, ponieważ te winogrona zostały zasadzone w dwa tysiące szesnastym roku, więc w tej chwili mają sześć lat i naprawdę wyglądają fajnie, aczkolwiek we Francji widzieliśmy niektóre takie winogrona, które były już tyloletnie, że naprawdę to był kawał po prostu drzewa. Czas zbiorów na winnicy jest naprawdę fantastycznym czasem, aczkolwiek winorośla cały czas wyglądają fantastycznie i od początku wiosny też etap kwitnienia bardzo nas cieszy. Natomiast ten czas zbiorów to jest, wiecie, taka nagroda za cały ten rok, no i sprawdzenie, jak ten rok wygląda później w postaci winogron. Dlatego u nas przeważnie robimy wtedy taką imprezę dla znajomych i znajomi nam tutaj bardzo mocno pomagają przy zbiorach. Natomiast teraz przy tych dwóch winnicach jest to naprawdę bardzo ciężkie, żeby tylko znajomi pomogli, ponieważ na tej winnicy jest tysiąc sadzonek, a na drugiej jest jeszcze tysiąc pięćset sadzonek winorośli. Dlatego przede wszystkim zaczynamy rano i tak naprawdę rano mamy już taką grupę ludzi do pomocy. Po południu przyjeżdżają znajomi i pomagają, żeby te zbiory zrobić jeszcze szybciej, później pomagają, żeby te winogrona odszypułkować, żeby te winogrona właśnie z tych szypułek oczyścić i później te winogrona właśnie razem ze skórką przechodzą przez proces maceracji. Od tego procesu bardzo dużo zależy. To jest proces, w którym one są w takich kadziach i uwalniają wtedy wszystkie swoje aromaty. Dlaczego to jest bardzo ważne? Przede wszystkim dlatego, że później to wino, żeby było takie naprawdę fajne, aromatyczne, co jest ciężko często w domowych warunkach zrobić, to ten proces musi być troszeczkę, że tak powiem, też spowolniony, nie może być za wysoka temperatura, dlatego przy tym są też um, specjalne maszyny, które obniżają e, temperaturę tej maceracji, żeby nie doszło za szybko do uwalniania się tych wszystkich składników, dzięki czemu te wino jest bardziej treściwe. Etap tej maceracji z kolei wpływa na kolor tego wina, ponieważ też, jak Wam mówiłam, z winogron czerwonych, czarnych można spokojnie zrobić również wino białe, bo to wszystko jest zależne od tego, ile te skórki są po prostu macerowane i jak się uwalniają z tych skórek wszelkie barwniki, garbniki i wszystkie, i wszystkie piękne aromaty. Natomiast wino różowe również właśnie z tych czerwonych winogron się robi. To nie jest robione nawet tyle, że z samych różowych winogron, tylko też czerwonych. Jest to po prostu krótszy proces. Wino białe z winogron białych i to w ten sposób wygląda. Więc jak wyglądają te nasze zbiory z imprezą? Słuchajcie, w zeszłym roku tak się złożyło, że były zbiory późną jesienią i faktycznie naprawdę kawał ogromnej pracy, pracy, w zasadzie naprawdę ogromnej pracy wykonali nasi znajomi. Zrobiliśmy później imprezę połączoną z grillem. W zeszłym roku też troszeczkę sobie to połączyliśmy, że tak powiem, z taką częścią naprawdę już fajną, bo chcieliśmy też tym, tym znajomym podziękować. Więc zaprosiliśmy znajomego, który jest masażystą i dodatkowo robił też masaże, także była taka naprawdę impreza, po prostu full wypas. W tym roku będzie troszeczkę spokojniej, ale też planujemy imprezę i też planujemy właśnie, żeby te winogrona później um, oczywiście przetwarzamy właśnie tak, żeby one się mogły już macerować, natomiast później oczywiście celebrujemy też winem z wcześniejszego roku, które właśnie znajomi też nam pomagali robić. Czy my te winogrona deptamy? Nie, słuchajcie, tych winogron się już nie depcze i w zasadzie to jest chyba tylko w krajach takich naprawdę mm, ciepłych taki element chyba już tylko zabawy, żeby trochę tych winogron podeptać, wszyscy się śmieją, że młodą stopą, natomiast to już nie jest wykonywane, do tego już są po prostu takie maszyny. W ogóle jak byliśmy na podróżach we Francji, w tych krajach właśnie winiarskich, to jesteśmy naprawdę w szoku, bo tam maszyny takie rolnicze do tych winogron są specjalnie zaprojektowane, żeby móc przejeżdżać koło tych rządków, żeby móc kosić koło tych rządków, żeby te winogrona też ścinać. Także tam jest to naprawdę bardzo mocno rozwinięte. Polska jeszcze takim krajem winiarskim nie jest, więc tu się, tu się dużo robi też ręcznie, ale już do wytwarzania samego wina robi się to maszynami, także nasze nogi tutaj <laughs> nie biorą udziału. Można śmiało, śmiało wino pić. <laughs> Słuchajcie, ja, słuchajcie, ja o winogronach, o winnicy, w ogóle o roślinach, jak już pewnie zauważyliście, mogłabym mówić godzinami. Natomiast na pewno polecam Wam sprawdzić sobie, ponieważ w Polsce jest naprawdę bardzo dużo fajnych winnic. Sami zjeździliśmy masę i bardzo dobre wina też w Polsce są. Powiedziałabym, że nie są stosunkowo tanie, ze względu na to, że wytworzenie wina w Polsce jest po prostu niestety, ale kosztowne. Tak jak mówię, tutaj nie ma kraju winiarskiego, więc wiele też rzeczy trzeba po prostu importować. Natomiast jest już coraz lepiej, coraz większa dostępność, także polecam, jeżeli chcecie swoje wina też nawet na potrzeby domowe tworzyć, ale polecam szczególnie pójście na różne degustacje, ponieważ jesienią bardzo wiele winnic, bardzo wiele takich różnych stowarzyszeń winiarzy robi takie fajne eventy, na przykład z młodym winem, gdzie można spróbować młodego wina polskiego, można oczywiście Beaujolais, także na pewno są to fajne eventy, można też jeździć i zwiedzać winnice. My już mamy nawet taki nawyk, że jak gdzieś jedziemy, to sprawdzamy, czy są gdzieś w okolicy winnice, żeby przy okazji pozwiedzać i naprawdę jestem ja pod wrażeniem, jak wiele tych winnic jest. Także na pewno Was do tego zachęcam. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, choć był nietypowy, nie było kwiatów winogron, a jednak same owoce. No i dajcie znać, mam nadzieję, że Was to wprowadzi dzisiaj w taki fajny, relaksacyjny klimat. Być może sięgniecie przy tym odcinku po lampkę dobrego wina, być może postanowicie kupić polskie wino, które na pewno będę Wam promować, bo promujmy swój kraj, bo ma wiele fajnych, dobrych rzeczy. Także dziękuję dzisiaj za uwagę. Jeżeli Wam ten film się podobał, to koniecznie dajcie łapkę w górę, napiszcie mi komentarz, a jeżeli nie subskrybujecie, to dajcie subskrypcję. Dziękuję.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on.